Witam wszystkich bardzo serdecznie. Powoli kończą się wyprzedaże, więc dzisiaj co nowego w Zarze? W Zarze jest mnóstwo pięknych rzeczy, naprawdę pięknych, ultrakobiecych, tylko jest jeden problem. Mamy powrót do lat dziewięćdziesiątych, a lata dziewięćdziesiąte, jak już mówiłam w swoich poprzednich filmikach o, o trendach na lato, to niestety nie był najlepszy okres, jeżeli chodzi o modę, czyli kolory brązowe, wzory ciapkowate, rozmyte, plus fasony, które nie dodawały kobiecej sylwetce kobiecości, tylko raczej tworzyły takie kubełkowe, prostokątne, prostokątne twory. Osoby, które pamiętają modę z lat dziewięćdziesiątych, wiedzą, o czym mówię. Ja też ją przeżyłam i tu jest drugi powód, dlaczego raczej się nie zdecyduję na te trendy. Dlatego, że jest jedna stara, podstawowa zasada, którą bardzo często przytaczają kobiety, które zajmują się modą lub kobiety bardzo eleganckie. Jeżeli już raz chodziłaś w jakichś ubraniach, bo były modne, to drugi raz już ich nie zakładaj. I, i to jest naprawdę bardzo dobre, ponieważ te wszystkie cudowne ubrania w Zarze naprawdę są cudowne, cudowne. To mimo wszystko świetnie wyglądają na bardzo młodych dziewczynach, ale kiedy się przekracza pewną liczbę, już niekoniecznie. Może się zdarzyć, że dodadzą nam powagi. Już nie mówię, że nas po-, będą postarzały, ale dodadzą nam powagi. Jeżeli chcemy osiągnąć powagę, że jesteśmy bardzo szanowanymi takimi kobietami bardzo nobliwymi, no to jak najbardziej. Ale jeżeli jednak chcemy zachować taki bardziej zwiewny, taki kobiecy, elegancki, ale jednak delikatniejszy wygląd, no to te wzory właśnie takie ciapkowate, brązowo-szaro rozmyte mogą sprawić, że dodamy sobie lat. Przepraszam za taki przydługi początek, ale naprawdę rzuciło mi się właśnie w oczy to, że nie miałam co wybrać w Zarze, ponieważ ja już to wszystko nosiłam. W takiej formie, czy podobnej, czy autentycznie w takiej samej, dokładnie w takiej samej, bo niektóre elementy garderoby z tego sezonu są stricte przeniesione z lat dziewięćdziesiątych. Poszłam na całość i przymierzyłam coś, co kompletnie nie jest w moim stylu. Kompletnie, ale jest piękne.
I właśnie y, wszystkich po raz setny zachęcam, że jeżeli coś jest ładne, coś nam się podoba, jest coś modne i chcemy to nosić, ale się obawiamy, to mimo wszystko przymierzmy, abyśmy miały pełny obraz, czy faktycznie to jest nasz styl, czy nie. Więc przechodzimy. Piękny komplet. Oczywiście można kupić osobno. Piękny komplet, spodnie przeźroczyste, długie i jeszcze w dodatku aplikacje kwiatowe na całej długości. Cały materiał pokryty jest aplikacjami przyszytymi kwiatuszkami lub e, kwiatuszkami e, z tasiemki, coś w tym stylu. I do tego jest góra, czyli przepiękny, przepiękny żakiet. Wszystko jest cudownie, tyle że jest to przeźroczysty materiał, więc nie zawsze układa się tak, no, żeby to wyglądało perfekcyjnie, ale trudno, no, jeżeli chcemy ubierać się w przeźroczystości, w dodatku jeszcze super modne, czyli z aplikacjami w kształcie kwiatów, no to y, oczywiście możemy wybrać albo spodnie, albo żakiet. Piękny, piękna rzecz, w której będzie wyglądała piękna, wysoka kobieta. A dlaczego wysoka? Dlatego, że tutaj tak dużo się dzieje, że przy niskim wzroście może się okazać, że się po prostu jako niskiej kobiety, tak jak ja, po prostu zgubimy. Bo tych kwiatów, pomimo że są bardzo drobne, to jest ogromna ilość, ale jako komplet, czy nawet pojedyncze sztuki, przepiękna rzecz. Góra trzysta złotych, dół y, chyba dwieście złotych. Pod spodem są wszyte tak jakby króciutkie spodenki, tyle że są to ultra krótkie spodenki, więc też no, wydaje mi się, że raczej odważy się młoda dziewczyna lub po prostu kobieta, która lubi bawić się modą i świetnie będzie w tym wyglądać. Dołożyłam do tego kompletu w beżowym kolorze super modne buty na obcasie z wyćwiekowane no, czymś w rodzaju diamencików. Piękny wieczorowy zestaw. Jako przeciwieństwo przymierzyłam rzecz bardzo prostą, czyli lnianą sukieneczkę na ramionczkach, bo jest jeszcze lato, jest jeszcze gorąco. Fason jak najbardziej adekwatny do tego właśnie fasonu sukienek, czyli szytych w stylu sukienek czy bluzek satynowych. Paseczki, po, paseczki poprzeczne, nie dodające nam objętości, ponieważ nie są poziome, tylko są uko-, materiał jest szyty z ukosa, czy te pasy idą z ukosa, więc tak jakoś się to wszystko fajnie układa. Bardzo fajna rzecz, na mnie oczywiście za duża, więc no niestety nie wyglądam idealnie, ale ogólnie rzecz biorąc świetna rzecz. Przymierzyłam jeszcze sweterek z krótkim rękawem Bo tak może już na przykład chłodne wieczory albo chłodne poranki, więc idealny, więc idealna rzecz, aby zakryć, rzucić coś na ramiona. Bardzo ładnie to wygląda. Super to wygląda i dołożyłam do tego zestawu fantastyczne sandały z plecionego materiału w kolorze złotym, ale również widziałam w kolorze czarnym i te czarne były, jakby to powiedzieć, miały większą klasę, styl i, i były po prostu piękniejsze. W tej Zarze już nie było czarnych, więc przymierzyłam złote, bardzo wygodne. Nie wiem, jak w noszeniu będą się, jak się będą nosić, ale ogólnie rzecz biorąc do tego zestawu, czy nawet do tego czarnego zestawu, również te złote sandałki będą pięknie wyglądać. Jako że kończą się wyprzedaże, to oczywiście skusiłam się jeszcze przymierzyć kilka par spodni. A dlaczego spodnie? Dlatego, że spodni akurat była ogromna ilość i to w dodatku w bardzo ciekawych kolorach, a ja po prostu kocham kolory, więc przymierzyłam kilka. Musztardowo-żółty kolor, spodnie jesienno-zimowe, grubszy materiał, pięknie uszyte, szerokie nogawki, pięknie uszyty tutaj pas i kieszenie. Naprawdę super spodnie, bardzo tanie, trzydzieści dziewięć złotych. Cudowne spodnie, również przymierzyłam z, ze sweterkiem i z tymi złotymi sandałkami. Uważam, że pełny zestaw, pełny zestaw, pomimo że rzeczy są z nowej kolekcji i starej kolekcji. Przymierzyłam również taki kolor spodni, fantastyczne letnie, lejące się spodnie o szerokiej nogawce i również z tymi złotymi sandałkami fantastycznie wyglądają, plus ten sweterek w naturalnym kolorze, czyli takiej śmietanki. Fantastyczny. Również te sweterki robione tak jakby na drutach, czy jakieś takie koronkowe, to one również będą nam towarzyszyć na jesień. Przymierzyłam jeszcze spodnie Z, z tweedu? Znaczy no, to jest poliestrowy tweed, ale ma uchodzić za tweed chanelowski. Przymierzyłam je, dlatego że one, bardzo mi się fason podoba i myślałam, że będą troszeczkę krótsze na mnie i wtedy stworzą się spodnie w stylu francuskim, czyli spodnie w stylu flare. Jednak ten gruby materiał plus za duży rozmiar, bo niestety były tylko już X S i L. X S w tym fasonie niestety był na mnie za mały, więc ta L-ka jest po prostu przyduża. Nie wyglądam dobrze, ale jako spodnie w super klasycznym fasonie, czyli kieszonki z przodu, w dodatku jeszcze zaszewki z przodu, no i ten piękny tweedowo-biało-śmietankowo-różowy odcień tweedu poliestrowego, ale jednak imitującego tweed chanelowski. Fantastyczny zestaw. Wiem, że to było sprzedawane, bo to jest rzecz sprzed kilku sezonów, więc było sprzedawane krótki żakiet chanelowski i te spodnie. Fantastyczny zestaw. No niestety, no, ja już po prostu nie trafiłam na odpowiedni rozmiar. Ale fantastycznie, nawet z tymi złotymi sandałkami. Przymierzyłam jeszcze spodnie w stylu beczkowym. Tyle, że niestety znowu za duże. Rozmiar X S, ale niestety dużo, dużo za duże. I podwinęłam je nawet kilka razy, ale jednak za dużo tutaj w talii się za dużo układało. Poza tym one były, nie wiem z jakiego materiału, takiego bardzo sztywnego, więc no nie, ale ogólnie rzecz biorąc, ja się bardzo dobrze czułam i ten kolor taki jasny nude pasuje do tak wielu kolorów i pasuje do, do olbrzymiej ilości stylizacji, no że a naprawdę bardzo było mi ich żal, że nie mam mniejszego rozmiaru. Przymierzyłam jeszcze spodnie w... Ja myślałam, że to był granat. Naprawdę przymierzając i, i to, co Pani widzicie w filmiku, ja myślałam, że to jest ciemny granat. Ale okazało się, że to jest czarny. No, ale to, to tylko po prostu tak mówię, że to nie był granat, tylko y, czarny. Lniane spodnie y, z, z pięknym brązowym paseczkiem. Ym, fantastyczne, bo na lato jak najbardziej spodnie lniane pasują. Świetnie się czułam. Przymierzyłam jeszcze spodnie w czerwonym kolorze. One są szyte jak spodnie, jak spodnie, jak spodnie od piżamy. I gdyby nie to, że ten paseczek był naprawdę bardzo cieniutki, to chyba bym się na nie zdecydowała, bo piękny kolor, szerokie nogawki na lato idealnie się sprawdzą. Na cieplejsze dni jesienne również piękny czerwony kolor. Przymierzyłam również spodnie Z denimu. Nie z tego takiego autentycznego, grubego jeansu, ale z denimu, które są szyte również w sposób, czy w stylu spodni kubełkowych. Dobrze się w nich czułam i również te ciemnogranatowe spodnie w stylu kubełkowym świetnie wyglądają i z tym sweterkiem śmietankowym, dzianinowym i ze złotymi sandałkami. Jak Pani widzicie, do każdego koloru ten, te złote sandałki świetnie wyglądają. To tyle z nowości, które przymierzyłam w Zarze. No i jeszcze z tych końcowych wyprzedaży. Nie ma już wiele ciekawych ubrań, też i nie ma wiele osób przymierzających, no ale cóż się dziwić, mamy sierpień, więc te wyprzedaże też już się powinny skończyć. Ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, zapraszam do lajkowania, no i oczywiście zapraszam i zachęcam do oglądania kolejnych filmików.